Piosenkarze, gwiazdy i twórcy internetowi, którzy mają zgłosić się na Eurowizję, ale ich piosenki jeszcze nie zostały wydane. Nie przegap żadnego newsa związanego z Eurowizją, obserwuj mój profil. Na Eurowizję chce pojechać jedna z najbardziej kontrowersyjnych tiktokerek tworzących muzykę, czyli Lady Madeleine. O eurowizyjnym utworze niewiele wiadomo, poza tym, że wystąpi w nim siostra Lady Madeleine, którą możemy znać z hotelu Paradise, a premiera zaplanowana jest na dwudziestego siódmego listopada. Także dwudziestego siódmego listopada swój utwór na Eurowizję pod tytułem Boję się wydaje Norbert Wronka, to półfinalista programu The Voice of Poland i laureat debiutu w Opolu. Z programem The Voice of Poland, ale z bieżącą jego edycją związane są Joanna Lupa i Julia Wasielewska. Choć występowały w różnych drużynach, na co dzień tworzą wspólnie projekt musicalowy, z którym chcą zgłosić się na Eurowizję. Data premiery ich piosenki jest jeszcze nieznana. O reprezentowanie Polski na Eurowizji ponownie chce postarać się Adrian Makar, zwycięzca siódmej edycji programu Mam Talent. Już wcześniej brał udział w preselekcjach do Eurowizji. W dwa tysiące dwudziestym roku wystąpił w eurowizyjnej Szansie na sukces. Premiera jego utworu Between Heaven and Me zaplanowana jest na szóstego grudnia. Wciąż czekamy także na premierę utworu Piotra Pręgowskiego, znanego dobrze z serialu Rancho. Aktor i piosenkarz chce na Eurowizję zgłosić utwór Parawany Tango, który ma być osadzony w rytmach latino. Która z tych osób ma szansę na kwalifikację do preselekcji i kogo jeszcze zobaczyłbyś na preselekcyjnej scenie? Daj znać w komentarzu.